Duet.
Dzisiaj zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu Podróże po
Europie.
Europie. Dobrze, dzisiaj przenosimy się do jakiego kraju? Do, do Czech. Dobrze, zapraszamy do Czech. <clears throat> Tak wygląda flaga Czech. Tak wygląda kontur kraju. Czechy leżą w środkowej części Europy. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku razem ze Słowacją tworzyły Czechosłowację, czyli jeden wspólny kraj. Potem się rozdzieliły i dziś są odrębnym państwem. Osobno Czechy i osobno Słowacja. Jest tutaj sporo gór. Masywy górskie i wzgórza pokrywają około dziewięćdziesiąt procent powierzchni. Kraj naszych południowych sąsiadów słynie z pięknej przyrody, źródeł mineralnych, piwa i zabytkowych miast, wśród których króluje...
Piwo niezdrowe.
Tak, piwo jest niezdrowe. I zabytkowych miast, wśród których króluje Praga. <clears throat> Głową państwa jest tutaj prezydent. No i teraz Praga. Gdzie mamy Pragę? Praga jest tutaj. Miasto Praga. Praga, stolica Czech, jedno z najstarszych miast Europy. Można tam podziwiać liczne zabytki, między innymi rynek Starego Miasta, którego ozdobą jest Orloj.
Gdybyśmy były takie całe, to to.
Mhm. Orloj, czyli słynny zegar z ruchomymi figurkami.
Ruchome?
Tak, z ruchomymi figurkami, słynny zegar Orloj. Tu pewnie trochę tak narysowali ten zegar. Oj, trochę nam się rozmazuje tło. Do ciekawych miejsc należy piękny średniowieczny most Karola, łączący brzegi Wełtawy, ogromny praski zamek i urocza złota uliczka z miniaturowymi domkami. Złota ury-, uliczka z miniatur-, z-, słuchajcie, złota uliczka z miniaturowymi domkami. E, tak, w których podobno dawno temu alchemicy próbowali znaleźć sposób na wytworzenie złota. Ale czy go znaleźli, tego nie wiadomo. Dobra, co mamy ciekawego w tych Czechach? Słuchajcie, no widzimy tutaj, że są źródła z leczniczą wodą. Tak?
Mhm.
Lecznicza woda, tak jak w sanatoriach. Do Czech mamy bardzo blisko, kiedy jesteśmy w górach.
Jej!
W naszych polskich górach mamy bardzo blisko granicę, aby dostać się do Czech. No oczywiście piwo jest znane w Czechach, niezdrowe, udziec jakiś, czyli pewno dziczyzna, zupa ziemniaczana, czyli zupa z ziemniaków, Muzeum Obuwia w Zlinie, Muzeum Obuwia. Ciekawe rzeczy dość tutaj. No i góry. Czechy są znane z pięknie zdobionych kryształów, różne kieliszki kryształowe. E, jaka kuchnia? Słuchajcie, no wiadomo już, że zupa ziemniaczana, ale tradycyjnymi czeskimi potrawami są knedliki, czyli kluski z ziemniaków lub chleba
I
i naleśniki z dżemem, owocami bądź bakaliami podawane z bitą śmietaną, migdałami i cukrem.
Miktała.
No to chyba by Wam zasmakowało. Naleśniki z dżemem, owocami bądź bakaliami, z bitą śmietaną, migdałami i cukrem. Niam, niam.
A miktałami to nie.
No może można bez migdału, ale takie dość smaczne się wydaje. A dorośli zajadają się y, zupą ziemniaczaną i różnymi mięsiwami, czyli mięsem. Taka oto kuchnia czeska. Dość dobra, również y, ziemniaki. <laughs> Tak jak y, w Polsce również też się, y, tak, lubicie ziemniaczki.
Lubimy się nie.
Tutaj zupa ziemniaczana i te kluski z ziemniaków.
Dzisiaj miałyśmy na
Dobrze, czeski raj. Jedną z przyrodniczych atrakcji jest czeski raj, <clears throat> czyli region turystyczny w północno-zachodniej części kraju, słynący z niezwykłych formacji przyrodniczych.
jaj.
Znajdziesz ta, znajdziecie tam imponujące iglice skalne, piaskowce, labirynty, bajeczne widoki, wiekowe zamki, przepiękne podziemne jezioro o przejrzystej turkusowej wodzie. Bardzo ładnie tam może być w tym czeskim raju, prawda?
Tak.
<clears throat> No dobra. No i takie jeszcze, mm, takie jeszcze yy, powiedzonko. Wyruszamy żwawo do kraju nad Wełtawą, czyli do Czech. Czy Czechy Was zaciekawiły, czy mniej? Czy chciałybyście tam pojechać, czy tak średnio?
Tak.
Tak? Bo wie, wiem na pewno, że chciałybyście pojechać do Francji, do Włoch.
A je, poje, pojechać to, to, to nie trzeba. Trzeba być tylko na kuchni.
No nie, no trzeba, no trzeba jechać w góry i z gór tam, w górach jeszcze kawałek i tam my z naszych polskich gór mamy niedaleko do granicy czeskiej.
A kiedy są wyjdziemy?
Może tak, ale powiedzcie teraz tak, wolałybyście jechać do Francji czy do Czech?
Francji.
Do Francji. Do Włoch czy do Czech?
Trzech.
Ja do Włoch.
No ja też do Włoch.
Do Grecji czy do Czech?
Trzech. Do Grecji.
No są...
Znaczy do Grecji tam już tańczę.
No właśnie, no zależy co, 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 co komu się podoba. No na pewno niektóre Niektóre mają kraje więcej jakichś ciekawszych miejsc do zwiedzania, ale tutaj no na pewno ten czeski raj może być fajny, prawda? Czyli tam zobaczyć te piękne widoczki, to przepiękne jezioro o turkusowej wodzie, może te kryszta-, kryształy, kryształowe kielichy jakoś, skoro oni się, mm, Czechy są znane z pięknie zdobionych kryształów.
To Włochów też będę też.
Do Włoch, tak. Źródła z leczniczą wodą, no to wiadomo, jakaś uzdro-, u-, u-, zdrowa woda, no to tak jak sanatorium. No, kuchni nie mają najgorszej, bo na te naleśniki byśmy się pewnie skusiły. No i muzeum bez migdałów, tak.
Tylko bez ołtanu.
No i Muzeum Obuwia w Zlinie, to również takie dość może być ciekawe takie mm, Muzeum Obuwia.
Dobra, to ja nigdy nie jadam.
Mm. A dlaczego Czechy się specjaliz-, y, również specjalizują? Dlaczego w Czechach jest takie popular-, tak popularne piwo? No bo tam ros-, y, również moż-, rośnie chmiel. Tak wyglądają liście chmielu właśnie, z którego robi się piwo.
My też mamy piwo.
Tak, w Polsce, no wszędzie są sprzedawane. Także, no i Praga. Praga też jest dość pięknym miastem, no bo Pl-, Praga, ponieważ tam można by było zobaczyć, y, też tą złotą uliczkę, prawda?
Jak? No.
Złota uliczka z miniaturowymi domkami, czyli takimi miniaturowymi, czyli takimi malutkimi, w których, y, podobno, tak legenda taka głosi, że dawno temu alchemicy próbowali znaleźć sposób na wytwarzanie złota. Dość ciekawe też może, y, ten, no Praga w ogóle jest ładnym miastem, także. No dobrze, no to wszystko o Czechach. Y, nie jest tego zbyt wiele, no Czechy też nie są może jakimś wielkim krajem. To na, na tyle w tym odcinku. Zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu Podróże po Europie.
To ja piję.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa!